Pod nazwą kebab kryje się co najmniej kilkadziesiąt odmian różnych potraw z różnych krajów. Najczęściej oczywiście Polacy rozpoznają doner kebab, czyli mięso, które obraca się tuż obok paleniska, zrobione mięso oczywiście z baraniny albo drobiu i ścinane cieniutko nożem. Inny rodzaj kebabu to kebaby na patyczkach, czyli tak zwane shish kebab, czyli szaszłyki. Wszystkie odmiany kebabów robi się z mięsa albo baraniego, albo jagnięcego, albo też drobiowego. Rzadziej cielęcego, ale nigdy nie robi się z wieprzowiny. A ponieważ znany jestem z tego, że łamię przepisy, to też mój kebab dzisiaj będzie zrobiony z wieprzowiny. Pokażę wam, jak zrobić bardzo prosty, szybki i pikantny kebab. Zacznijmy od doprawienia mięsa. Tym razem mięso wieprzowe. Mięso dobrze zmielone i lekko tłuste, co zagwarantuje oczywiście soczystość już gotowej potrawy. Przekładamy do miski. I tak naprawdę fundamentalną sprawą zrobienia dobrego kebaba jest to, żeby mięso idealnie doprawić. Posiekam więc trzy ząbki czosnku. Doprawiamy to wszystko przyprawą curry, słodką papryką w proszku i dodaję słuszną porcję ostrej papryczki. Chciałbym, żeby te kebaby były rzeczywiście pikantne, ale oprócz tego, że pikantne, muszą być aromatyczne. Porządną porcję świeżej kolendry drobno posiekam i dodamy do mięsa. Brakuje jeszcze dwóch rzeczy. Zawsze wtedy, kiedy robię mięso mielone albo na hamburgery, albo na kebaby, dodaję surową cebulę. Tym razem cebula dymka. Taka naga, jak tutaj widzicie przede mną. Oczywiście pokrojona sama tylko cebulka w drobną kostkę. I tę cebulkę dodaję do mięsa. Nie chcę wprowadzać tutaj dodatkowego pieczywa. Niektóre kebaby rzeczywiście je zawierają, ale dzisiaj zamiast pieczywa, to co bardzo często robię, ugotowane nasiona roślin strączkowych, tym razem ciecierzyca, którą można kupić w puszce, już ugotowaną. Nie trzeba tracić czasu, żeby ją przygotować. Pokroimy ją, a w zasadzie zmiażdżymy. Wystarczy to zrobić nożem i dodamy do środka. Zobaczcie, idealnie można rozkruszyć każde ziarenko. Na pięćset gramów mięsa około dwieście gramów ugotowanej ciecierzycy. Oczywiście możecie ją zastąpić chociażby fasolą białą bądź czerwoną, również ugotowaną. Dodajemy ciecierzycę do środka i pomimo tego, że mięso wieprzowe jest tłuste, dodam jednak trzy cztery łyżki oliwy z oliwek, żeby to wszystko lepiej wymieszać. Ola. Sól, pieprz. Od razu. Myjemy ręce. I to wszystko teraz dokładnie mieszamy na jednolitą masę.
Gwarancją dobrych kebabów jest to, żeby mięso było idealnie wyrobione i wyrabiamy to jak mięso na kiełbasę. Wyrabiamy do momentu, kiedy mięso zacznie przyklejać wam się do dłoni, co zajmie około pięciu minut. Wtedy możemy uznać, że masa jest dobrze wyrobiona. Pamiętajcie, że nie dodajemy tutaj żadnego jaja, czyli mięso musi być idealnie wymacerowane, tylko po to, żeby nie rozpadało się podczas pieczenia. Jest jeszcze jeden sposób dobry na to, żeby mięso lepiej się wyrabiało, lepiej się kleiło. Wystarczy dodać do niego odrobinę wody albo zwilżyć tylko rękę kilka razy podczas wyrabiania mięsa. Wprowadzając wodę, powodujemy, że wszystko zaczyna ładnie się łączyć ze sobą. Mięso będzie bardziej zwarte. Tak przygotowane mięso wstawiamy do lodówki, żeby jeszcze ładniej stężało. Teraz podczas wyrabiania oczywiście jego temperatura wzrosła. Musi zrobić się bardziej zwarte. dziesięć dwadzieścia minut powinno być gotowe. W tym czasie przygotujemy sos. Kebab w Turcji najczęściej popijany jest ajranem, czyli napojem na bazie jogurtu, wody. My dzisiaj przygotujemy sos jogurtowy z dużą ilością kolendry do naszego kebaba. Sos jest bardzo prosty. Jego oczywiście głównym składnikiem jest jogurt, gęsty, naturalny jogurt typu greckiego. Chodzi o to, że to on ma tworzyć tak naprawdę właściwą strukturę sosu. Powinien być jak najbardziej zawiesisty. Do jogurtu dodamy pozostałą ilość świeżej kolendry, którą również drobno siekam. Ok. Jeden ząbek czosnku na pewno się przyda. Również go drobno siekam i od razu do jogurtu. Voilà. Troszkę białego mielonego pieprzu, troszkę soli, odrobina oliwy. No i do sosu dodamy jeszcze ogórki. Sam miąższ chrupiący dodajemy na końcu, żeby nie zmiękł. I teraz to wszystko musimy dokładnie wymieszać. Pomimo tego, że jest to jogurt, dodamy troszeczkę soku z limonki, żeby zaostrzyć nieco smak sosu. Niewielką ilość ostrej papryczki, która mi jeszcze została. Wydaje mi się, że jeszcze troszeczkę soli. Mieszamy. Zostawmy ten sos na około dziesięć minut, wtedy na pewno będzie zupełnie inaczej wyglądał, inaczej smakował i będziemy ewentualnie mogli go doprawić. Wstawiam go do lodówki.
Składniki w mięsie na pewno się przegryzły, są gotowe, więc możemy zacząć formować właściwe kebaby. Można uformować niewielkie kotleciki z tego mięsa i one też będą nazywały się kebabami. Wylewamy najpierw oliwę na deskę. Wszystko po to, żeby mięso nie przyklejało się do deski i dokładnie smarujemy. Lepimy dużą kulkę i teraz jedną ręką odcinamy porcję mięsa i odkładamy. Hyc. I druga taka sama. Hyc. Bierzemy teraz każdą porcję mięsa i ładnie ją formujemy. Staramy się, by mięso nie było zbyt grube. Wtedy szybko nam dojdzie na patelni, czyli się upiecze bądź usmaży, bądź zgrilluje, bo takie kebaby można spokojnie przygotować sobie na grilla. Nie chciałbym też, żeby było za cienkie, bo wtedy podczas smażenia może się wysuszyć. Grubość do dwóch centymetrów. To jest taka idealna, która na pewno będzie sprawdzała się w przypadku naszej potrawy. Mamy uformowane już wszystkie kebaby, teraz wystarczy je usmażyć, zgrillować, upiec. Ale chciałbym wam pokazać smażenie. Smażenie z wykorzystaniem e, kawałka pergaminu. Pergamin zabezpieczy nam kawałek mięsa przed tym, żeby to nie przywierało do patelni. Układamy. Smażymy, a obok położymy bez pergaminu. Patelnia jest nowa, więc powinno wszystko ładnie grać. Będę przypiekał to mięso tak długo, aż nabierze ciemnego, brązowego koloru. Mięsko się smaży, sos dochodzi, czyli przegryza się. Ja bym chciał przygotować jeszcze jedną rzecz. Wszak każdy kebab, przynajmniej w Polsce i chyba tylko w Polsce, składa się z tak zwanej surówki, najczęściej z białej kapusty. My też wykorzystamy dzisiaj kapustę, ale młodą, piękną, soczystą, posiekaną bardzo drobno. Natomiast mam tutaj też czerwoną cebulę, porwana na mniejsze kawałki, w krążkach, bo ładniej wygląda. I teraz do cebuli dosłownie jedna łyżka oliwy, troszeczkę soku z limonki. Złagodzi to na pewno tę ostrość i pikantność cebuli. I to wszystko, żeby cebula nam zmiękła, musimy doprawić niewielką ilością soli. A ponieważ me uwielbienie do kolendry nie zna granic, to też kilka dosłownie gałązeczek kolendry. O. Musimy to wszystko teraz dokładnie wymieszać. E, nie ściskamy, nie miażdżymy. Cebula powinna zostać delikatnie chrupiąca. I teraz, tak jak sos, odstawiamy na bok. Mamy przygotowaną sałatkę z cebuli. Mam poszatkowaną kapustę, którą tylko skrapiam oliwą. Nic więcej z nią nie robię. Voilà. I mam też sos. Mam tutaj przygotowane też płaty tortilli. Kolejne złamanie przepisu nastąpi za moment, bowiem kebab z natury powinno wkładać się w chlebki pita, nawet w zwykłą bułkę. Ale bardzo rzadko wkłada się to właśnie w tortillę. Ale my mamy płaty tortilli i moim zdaniem lekko podgrzane płaty tortilli idealnie nadają się właśnie do tak przypieczonego mięsa. Nie mogą być za duże, dlatego przełamię je na pół. Czego nienawidzę, to zimnej tortilli, dlatego też do ciepłych potraw. Dlatego też będę podgrzewał ją Na tej samej patelni kilka sekund z jednej i z drugiej strony, żeby była ciepła. Mięso jest gotowe, usmażone, pięknie przypieczone. Przekładam je dosłownie na moment na deskę. Ho, ho! I to jest najlepszy kebab. Tak powinien być przyrumieniony, żeby nie nazwać go spieczonym, bądź nawet przypalonym. Przetrę delikatnie patelnię, tylko po to, żeby podgrzać teraz na niej dwa płaty tortilli. O tak. Nie spiekamy jej zbyt mocno, bo zrobi się chrupiąca, stwardnieje i nie będziecie mogli jej nawet e, zawinąć. Trzeba ją tylko podgrzać i delikatnie przyrumienić. I możemy wreszcie zawijać nią mięsko. Składamy tak naprawdę jak chcemy. Ja wyobrażam sobie, że jednak na każdym powinna zagościć cebula niewielkiej ilości. Voilà. Kapustka. Chrupiąca i soczysta. Mięsko i troszeczkę sosu. Przykrywamy kołderką i układamy na talerzu. Troszeczkę sosu z boku i sałatka z cebuli z kolendrą. Proste, szybkie i najlepiej pikantne. Dobrze przypieczony i dobrze doprawiony kebab. To sekret dobrej potrawy. To co, mogę zjeść?